Czy w obecnych czasach istnieją miejsca, w których porywa się młode dziewczynki do przymusowej prostytucji?
Porywanie szczególnie kobiet, dziewcząt do prostytucji jest w jakimś sensie przeszłością. Był taki moment, kiedy pojawił się problem handlu ludźmi i rzeczywiście takim bardzo popularnym sposobem pozyskiwania kobiet do prostytucji były porwania. Przestępcy bardzo szybko się zorientowali, że to w zasadzie jest droga donikąd. Jak mówi stare polskie porzekadło, z niewolnika nie ma pracownika. Zorientowali się, że to trzeba wymyśleć inny sposób na pozyskiwanie kobiet, więc ani porwania, ani przemoc, tylko stworzenie takiej sytuacji, o której mówiłem, odpowiadając na pierwsze pytanie. Stworzenie sytuacji zależności. Po pierwsze, można odkupić dziecko od rodziców. Są takie sytuacje, wielokrotnie rodziny są w takiej sytuacji, że muszą sprzedać dziecko, które będzie eksploatowane w seks biznesie.